Już wiem, jak on to robi.
Klepiemy go, ej, on ma nudusa.
Kto?
Patrz.
Crafters?
A wiem, co on robi, on załączy, on alta.
Mam pierdy?
Tak, masz.
Co?
Ale...
O, zrobię screena.
No.
Nara. <laughs>
Wydusicie, wybiegniecie i...
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Ewan.pl, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Pierwszy odcinek w ogóle chyba z Minecrafta, w ogóle seria z KKF-a, tak. Jestem ogólnie w Gildii What. I przed chwilą tutaj założyliśmy Beacona, który ktoś podjebał, ale to już mniejsza o to. Nie miałem co nakręcić, jak się mi nudziło i pomyślałem, że sobie w końcu zakręcę, jak tego Beacona budowaliśmy. Tam Crafter coś robi. Nie wbiję na... O, bacon naprawiony. Nie wbiję na TS, bo tam jest zbyt duży chaos. I za chwilę przejdę wam do pokazywania, jak buduję Beacona, to jaka jest atmosfera w gildii. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba i to tyle, co miałem dzisiaj powiedzieć. Narka.
Okej.
A co by się chciało, nie?
No dajcie to, czekajcie, ja tu chowam poty.
I nie bierzcie nic,
Ej, mogę sobie
Nie bierzcie
nic nie macie.
jednego wziąć?
moich potów, nie, nie bierz żadnych.
Cicho, nic, cicho, to się nagrywa. Daj, Tomek, pożycz mi się COVID dojdzie do gildii na nagranie.
Dobra.
No właśnie, Tomek daj.
Ja nie mam, mam tylko 5 bloków.
Czekajcie.
No to daj mu
No,
Tutaj.
jest blok.
jaki żal. Daj mi trzy bloki.
Misieko. To oddaj 2.
Czekaj, ja zobaczę, 20 diaksów potrzebuję.
Cały.
Przerobię sobie.
To dwa bloki.
Masz.
Tylko podłoga musi być niestety w stołnie na...
Dobra, mama.
Znaczy
Ej, a ty jesteś?
Dołączam. Ej, odpal Beacona i ja dołączę do gildii.
Tomek, ile masz jeszcze?
Ej, ten owczar padł, co goniliśmy.
Ja mam 2 bloki i
No, owszem.
No, owczarka.
3.
A ty jesteś już w gildii?
Ja jestem.
Odejdźcie, ej, odejdźcie. Ej, może chodź najpierw zrobisz crafter z tą dziurkę i wtedy ja będę nagrywał.
Mówcie kiedy użyć.
I wtedy będziesz ironowe bloki stawiał.
No to już możesz nagrywać.
No ale poczekaj, żebym ja to widział.
Ale nie wiem, czy to wypali.
Odejdźcie, no odejdźcie wszyscy. Wszyscy stójcie, ej!
Czemu ty to reko niszczysz?
Stójcie na tych piecykach. Na piecykach, Kuba!
Ja nie mogę.
Stawiam bloki, dobra.
Na piecykach, działaj.
Ja nie mogę.
Czekaj. Zrób tu dziurkę, Crafters. Crafters.
Czekaj, stawiam bloki.
On tam na dole to zrobi, nie?
Dobra, ja nagrywam.
I to zawsze trzeba coś zrobić potem.
Au.
Sorry. Czemu taki mały?
No to chyba już powinno działać.
Za małe.
Oj, oj.
To jest za małe.
Co ty odwaliłeś?
Jak to się kopie?
Kilofem można.
Telefon?
Diaksowym.
Okej.
Jeszcze raz nagrywam, bo ty to zdupiłeś.
I teraz nie dropnie.
Wiecie. Nie, źle zrobiłem, już naprawiam.
Za małe to jest.
To jest za małe.
To jest...
Wiem!
No.
I teraz powinieneś go dać chyba.
No teraz tutaj.
Nie
Uwaga.
To tak nie działa.
3, 2, 1.
Nie zadziała, nie
Nie
No
zadziała.
zadziała.
kurde!
Haha.
Musisz...
Patrz.
jeszcze nie, ja muszę usunąć filmik jeszcze raz. Poczekaj.
Ej, bo u mnie burza jest zaraz.
Powiedz, kiedy mogę zacząć nagrywać.
No nagrywaj.
Dobra, mam to gdzieś.
Dawaj, no, rób.
Odliczaj się.
3, 4.
No.
Aha.
<laughs>
O!
Jest!
Jest.
Ej, piszemy. No. Dobra. Piszemy w chat ma bacona.
To ładuję?
Ja ładuję. Ej, cicho, piszemy w chat ma bacona, w chat ma bacona.
Poczekajcie. Na trzy, na trzy. Na
Jak
Co my tam
trzy
to się
robią?
piszemy.
pisze?
Wszystko z dużej, wszystko z dużej, w chat ma bacona.
Jak to się pisze?
Beacona.
Piszcie bacona.
Beacona. I na
Dobra.
Każdy ma?
trzy, na trzy.
Każdy ma?
Tak.
3, 4. Dobra,
Ładuję.
Bacona.
TDC Ł.
dajcie mi, nie wiem, diaksa jednego, dobra, mam jednego.